Siemaneczko, ziomeczki, tutaj ja, Bałwanek, i dzisiaj gramy w The Floor is Lava. Słuchajcie, i się stopiliśmy w lawie. No nie, mamy chociaż naszą kolę, której już nie mamy. Nie, mamy dalej, he? Kola, kola, pijemy kolę. I patrzcie, co mamy. Piu, piu. Patrzcie, to jak nam się nudzi. Dawaj to. No, dawaj to. Mm, idziemy tu. Piu. Robimy parkura. Zabiłem się. Ja nie mogę, widzowie. Lewe, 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 lewe. Akurat taka fajna mapka była, widzowie. Traile są. Traile, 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 mam traila. <gasps> Widzowie, ja chcę tu. No nie, tu jest V I P. Trzeba mieć V I P-a. Ja nie chcę V I P-a. Ja nie mam Robuxów, żeby mieć V I P-a, widzowie. Premium. Parkour. Jup. Jup. <laughs> Może kola. Moja kola. Idziemy, pijemy kolę. Bierzemy. I będziemy tak chodzić. Ok, widzowie? Zgadzacie się na to? To dobrze, że się zgadzacie. Bo ja sobie tu chodzę w podłodze. Chodzę w podłodze. Słyszeliście to, co ja powiedziałem? Ja se chodzę w podłodze. O! My jesteśmy krasnoludki i mamy brudki. Jak tam wejść, tralala. O, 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 stopię się, stopię. Nie ma szans. Przecież tu, patrz, jakie proste tu jest. Mm, wpadłem do lawy, widzowie, utopiłem się w lawie. Dobra, pijemy kolę. Pijemy kolę. Hok. Ej, no widzowie, czemu wszystko jest za te głupie bobuksy? Bobuksy są głupie. Tak, widzowie, bobuksy są głupie.
Bo, bo buksy to takie małe robuxy, wiecie o tym? O. Spadłem! Widzowie, spadłem! Rozumiecie mnie? Spadłem! Nie no, żartuję. Wiadomo, że mnie rozumiecie, bo jesteście fajni. Bo moi widzowie są fajni. O, i kocham moich widzów. O, dawaj, dawaj, wsiadamy. No nie da się. Uciekamy. Szybko, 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 szybko. Dobra. No kurczę, wszyscy się tu pchają, widzowie. Nie wiem, czy to przetrwam. No patrzcie, widzowie, co oni tu robią, widzowie? Mm, revive. Nie da się zrobić revive, mam to gdzieś. Widzowie. Co tam zalało? Patrzcie, widzowie, ile lawy. Dobra. Ej, moja lotnia. Szybko idziemy po lotnię. Szybko. szesnaście sekund. Mamy naszą lotnię. Ale ja bym chciał tego V I P-a. By mieli takiego gildiera. Byśmy mieli pety za free. O, to jest fajna mapka, widzowie. Ona jest fajna, bo jak wejdziemy na ten budynek, tylko na ten. Na inny nie wchodźcie, wam nie polecam. Na tym fioletowym, bo na tym fioletowym przetrwacie. Bo ja kiedyś przetrwałem na tym fioletowym, wiecie? Widzowie. Zobaczcie. Biorę to i lecę na mojej palarotni. Palarotni. Co ja po... Widzowie, co ja powiedziałem? Słyszeliście mnie? Paralo... Pa... Palarotni. Tak, ja byłem na paralotni. Palarotni. Ej, nie, zaraz zginiemy. Zginiemy. Będzie po nas, widzowie, będzie po nas. Zginiemy, zginiemy, zginiemy. Zginiemy, zginiemy, zaraz. Wygrałem. Widzowie, wygrałem. Wygrałem. Przepraszam, że gram na innym koncie niż tym bałwanek, ale zapomniałem się przelogować. Widzowie, tak. Zapomniałem się przelogować i gram na koncie kaczka dziesięć dziesięć dziesięć.
Więc jakby coś... Nie zapraszajcie mnie. Nie, bo jakby na tym koncie kaczka nie odbieram zaproszeń, bo to jest jakby moje prywatne konto. Może będę odbierał zaproszenia na tym. No po prostu koncie bałwanek, nie? Ale tutaj nie będę odbierał na tym koncie, więc nawet wysyłajcie, wysyłajcie, a ja nie będę odbierał tych zaproszeń, wiecie? Dobra. Za dwadzieścia sekund, jak przetrwamy, to będzie dobrze. Ja tu stoję na samej górze i piję se kolę. Normalnie, widzowie. I patrzcie, mam piętnaście pointsów. W sumie to jest fajne, The Floor is Lava. Możecie sobie pograć też, nie? The Floor is Lava. I znowu wygrałem, widzowie. Znowu wygrałem. Za osiemdziesiąt points. Za dwieście points. Mamy burgera. Pointsy można kupić za Robuxy. Koldy. Shop. Ale to też wszystko za Robuxy w tym shopie. Feedback? Nie wiem. O, kolejna runda. Lecimy, widzowie. Lecimy na górę. Jest! Dobra. Jesteśmy na górze. O, tam coś jest. Więc lecimy. O, szybko. No nie! Spadłem, widzowie, spadłem! Widzowie. Ale dobra, pójdźmy sobie coś kupić, bo nas stać. Mamy dwadzieścia pięć pointsów. Bierzemy oczywiście naszą lot. Lotnię. Idziemy. dwadzieścia, trzydzieści. Kupujemy to. Czy loda? Burgera czy loda? Bierzemy burgera. Mamy kolę. To jeszcze burgera. Burgera, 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 burgera. Dobra, idziemy. Pięć coinsów nam zostało. Czy ja mogę wejść do tej paszczy rekina? Nie mogę, widzowie. Ale dobra. Dobra, zaraz będzie kolejna runda. Po kolejnej rundzie się żegnamy już z wami. Przepraszam was. Nie wiem, za co mogę was przepraszać, widzowie, ale... Ale, ale okej. Chyba mogę was przeprosić za nic. Czy nie mogę?
No ja, widzowie, tutaj będę stał. Nie wiem jak wy, ja tu będę stał. No to chyba widzowie, nie? Mnie oglądają. No. Ktoś mnie zepchnął. To jest nie fair, jak oni spychają. To jest, widzowie, nie fair. Jak oni spychają nas. Ale dobra, wygram. Win. Win. Win, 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 win. Wy, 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 wygrałem. Wygrałem, wygrałem. Wygrałem, wygrałem. Win. Jeszcze jedna runda i kończymy to. Widzowie. Jeszcze jedna runda. A jak tam spadnę? Nie, dobra, nie da się. O. Mm. Idziemy. Widzowie, idziemy. Idziemy na górę. Idziemy na górę. Idziemy na górę. Co to jest za kula? Ej, widzowie, czy wy wiecie, co to za kula? Bo ja nie za bardzo. Ale dobra, jesteśmy na górze. I widzowie, jak jesteśmy na górze, to wygramy to. Obojętnie co się stanie, ale to wygramy. No, osiemnaście sekund to, to na luziku wygramy. Wygramy to. Widzowie, pięć sekund na luzie, win będzie też znowu. Win, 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 win. Dobra, widzowie. Kończymy ten odcinek. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, subskrypcję i, i nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. No i pa pa!